Na rozmowę o technologiach zaprasza Alan Pavletta.
22 odcinek podcastu o technologiach. Ja nazywam się Alan Pavletta, moim gościem jest Bartek Barłowski. Cześć Bartek, mepi.pl.
Hej, cześć.
Dzisiaj porozmawiamy o takim temacie, który oburzył media, <laughs> generalnie odbiorców, czytelników internetu i nie tylko. Mianowicie o cenzurze w internecie, która miała miejsce 2 tygodnie temu. Wszystko jest w oparach wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Słyszałem przed nagraniem, że nie jesteś w temacie i dobrze, bo przynajmniej będę mógł usłyszeć twoją reakcję na żywo. O co chodzi? Chodzi o to, że podobno, bo to wszystko tutaj opiera się na pewne domysły, hakerzy włamali się na komputer syna Joe'ego Bidena, tudzież samego Joe'ego Bidena, ale chodzi o to, że wypłynęła ich korespondencja mailowa, w której to rzekomo były zawarte informacje o możliwej korupcji i uwikłaniu w korupcję kandydata na prezydenta z jakimś tam biznesmenem z Ukrainy. No okej, no news jak news, wiadomo, polityka to polityka, natomiast ta informacja została opublikowana w serwisie New York Post, nie mylić z The New York Times. To taka bardziej, taki, wydaje mi się, z tego co wiem, taki nasz bardziej fakt, okej, taka gazetka powiedzmy, czy no serwis powiedzmy nie taki prestiżowy, ale nie ma to akurat znaczenia w kontekście tej sprawy, dlatego że to, co nastąpiło później właśnie, oburzyło tutaj recenzentów, dlatego że Facebook i Twitter zaczęły linka prowadzącego do tego artykułu blokować. Po prostu blokować. Nie można go było sobie podać, udostępnić dalej. Podobno działało też to w usłudze takich jak iMessage, jak SMS-y. Po prostu ten link był całkowicie zbanowany w mediach społecznościowych.
Słuchacie podcastu o technologiach.
No i teraz mamy taki problem właśnie, który powstał. Chciałbym się dowiedzieć też, jakie ty masz zdanie na ten temat. A oczywiście może się pojawią <laughs> jakieś komentarze, zapraszamy do rozmowy kulturalnej. Co sądzisz o takim sposobie jakby działania, tak? Bo zakładamy, że to była faktycznie informacja niesprawdzona, że te duże prywatne firmy działały w dobrej wierze, ale mimo wszystko stały się takim cenzorem, który pewne informacje przepuszcza, a pewne eliminuje z obiegu publicznego.
Mhm.
No, oczywiście sztab prezydenta Trumpa to wykorzystał do ataków, że jest to cenzura pełna, że jest to działanie celowe, prawda? No wiadomo, że teraz już politycy będą to wykorzystywać. Natomiast fakt jest taki, że doszło do tego typu blokady informacji. News sprzed dosłownie 2 dni bodajże. Nie, to już też parę dni minęło, bo chcieliśmy to nagrać wcześniej, ale z różnych powodów tutaj <laughs> osobisto-zawodowych się nie udało. Twitter zmienił swoją politykę prywatności i w efekcie przestał, to znaczy stworzył jakby osobny byt prawny, to się nazywa hacked content, czyli treści, które zostały wykradzione, zhakowane. Czyli jakby nie fake news, oni nie stają teraz po stronie jakby cenzury, że uważają, że coś jest na pewno nieprawdą, tylko że coś zostało opublikowane, coś, co zostało wykradzione, czyli nielegalnie pozyskane. I po tej burzy medialnej, która miała miejsce, która cię minęła, <laughs> efekt jest tego taki, że właśnie treści zhakowane nie będą już więcej usuwane automatycznie z Twittera, chyba że będą pochodzić bezpośrednio od hakerów. Pytanie, kto ma to sprawdzać, czy to haker opublikował, czy już jest to gdzieś tam podane dalej. I drugi efekt tej zmiany polityki prywatności dotyczy tego, że linki, które właśnie będą pochodziły, tak, z takich powiedzmy nielegalnych źródeł, będą zawierać taką informację i taką etykietę właśnie o tym, że pochodzą, że są nieprawdziwe, tudzież zostały pozyskane w niezgodny z prawem sposób. Czyli jest trochę już zmiana podejścia, natomiast no właśnie, pytanie teraz <laughs> też do ciebie, czy uważasz, że to jest okej? Co sądzisz? Bo słyszysz to pierwszy raz, także jestem ciekaw twojej takiej opinii też, na gorąco, że tak powiem.
Mhm. Powiem tak, jeżeli chodzi o całą ideę cenzury w internecie, to faktycznie każdy serwis społecznościowy od początku, który istniał i istnieje, boryka się z tymi problemami, bo to zawsze było i ta cenzura zaczynała się od podstaw, czyli w pornografii, żeby, wiesz, pornografia nie przeciekała do serwisów społecznościowych. I Facebook, i generalnie Twitter, i wszyscy ci duzi gracze w serwisach społecznościowych mają narzędzia AI, które rozpoznają często taki footage, takie wideo w taki sposób, że potrafią to oflagować. I teraz pytanie w całym kontekście politycznym, kiedy to już jest używane na przykład, kiedy ktoś hakuje serwis i zaczyna pisać nieprawdziwe informacje z konta kogoś, podszywa się pod kogoś, no to to jest w ich interesie, żeby to zawsze zabezpieczać, ale też z drugiej strony użytkownik musi mieć na przykład dwustopniową weryfikację i w ogóle słyszałem, żeby gdzieś tam, to nie wiem, czy to jest prawda, ale gdzieś tam był jakiś news, że ktoś, jakiś haker w cudzysłowie, był w stanie zgadnąć hasło do jednego z kont twitterowych Donalda Trumpa i zacząć też tam, pokazał, że po prostu zgadł to hasło. I podobno on w 2016 też już potrafił zgadnąć jego hasło, co to jest w ogóle jakąś metafizyką, nie wiem. <laughs> Ale to jest nie wiadomo teraz, czy ta informacja jest prawdziwa, bo patrząc na to, na pewno takie konta zweryfikowane muszą mieć dwustopniową weryfikację, ale teraz pytanie, czy oni mają jakieś specjalne, wiesz, no, te serwisy społecznościowe, one muszą pilnować bezpieczeństwa, ale z drugiej strony nie potrafią, twierdzą, że nie potrafią pilnować kontekstu politycznego tego, co kto już tam puszcza w to, nie? W świat, nie?
Mhm.
Bo to już ciężko być arbitrem tutaj, bo to, wiesz, to oni, wiesz, oni siedzą w Silicon Valley czy w jakichś pięknych innych miejscach na świecie i programują kod, który ludzie używają do tego, żeby się komunikować i ułatwiają tę komunikację.
Jasne, no bo
A teraz pytanie, wiesz, no, źli gracze zawsze byli i będą wykorzystywać to i zawsze wykorzystywali do niecnych planów no i oni pytanie, oni chyba nie chcą się ustawiać jako ci, wiesz, że muszę być sędzią w tym, ale pytanie, ktoś musi, nie? Też powinien, bo inaczej to jest chaos taki właśnie informacyjny, który teraz mamy, że w sumie nie wiemy, co jest prawdą, co nieprawdą już, bo informacje są, wiesz, brane często wiesz, z braku kontekstu, jest jakiś research paper, pojawia się i potem brana jest jedna rzecz i nie brany jest pod uwagę cały kontekst tego, dlaczego taki research paper w ogóle powstał. W ogóle teraz jest bardzo dużo też rozmowy o tym, żeby właśnie, wiesz, wszyscy naukowcy pracują nad szczepionką, a jednocześnie są ludzie, którzy twierdzą, że to jest bez sensu. No i to polaryzuje wszystko i serwisy społecznościowe to teraz po prostu pokazują, nie?
jasne. Bardzo fajnie temat fake newsów został pokazany w filmie Dylemat socjalny, Social Dilemma na Netflixie. To taki nasz w tej szybkiej piłce dzisiejszej polecamy w naszym kąciku kulturalnym.
Mhm.
Link zamieszczę w opisie. I tam temat jest przedstawiony no, dużo bardziej mrocznie, to znaczy tak w wielkim skrócie, bo to nie jest żadna tajemnica, aczkolwiek zobaczcie proszę ten film, bo może wam otworzyć oczy i pokazać pewne sprawy z punktu widzenia, o którym nie wiedzieliście, tudzież nie zdawaliście sobie do końca sprawy, że tak to właśnie może działać. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby popadać w paranoję i teraz usuwać konta z serwisów społecznościowych, ale chodzi o to, żeby mieć świadomość, jak te serwisy działają i żebyście 5 razy się zastanowili, nim wrzucicie coś, co jest waszym naprawdę ma ciężki, ciężki ciężar tutaj prywatności, tak, czyli właśnie jakieś zdjęcia no, intymne, tudzież z jakichś z waszych domów, tak, dajecie metatagi w zdjęciach, tudzież jakieś dane medyczne, na to należy uważać. A dlaczego? Zobaczcie proszę. Ale w wielkim skrócie, te serwisy takie jak Facebook żyją z reklam i dla Facebooka użytkownicy są produktem, dlatego że serwis pozyskuje dane, żeby jako usługę reklamową świadczyć dla swoich klientów, czyli dla osób, które kupują reklamę. I teraz no, im więcej tych danych serwis posiada, tym lepiej i skuteczniej może konkretną reklamę dostarczyć. I teraz zobaczcie, na tych różnych grupach, no tematycznych grupach, często są właśnie poruszane tematy już takie teorie spiskowe. Ja użyję takiego bardzo bezpiecznego przykładu, żeby tutaj nikogo nie dzielić. Płaska ziemia. Myślę, że zgodzimy się wszyscy, przynajmniej większość, myślę, słuchaczy, <laughs> a my na pewno, że planeta Ziemia nie jest płaska, tak? Myślę, że tutaj możemy się tutaj <laughs> dojść do konsensusu w tym temacie. I teraz wyobraź sobie taką sytuację, że jest grupa kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy osób, która wierzy w to, że Ziemia jest płaska i oni sobie tam o tym rozmawiają, udostępniają różne posty. No i oczywiście wyświetlają się reklamy w tej grupie dla tych konkretnych użytkowników. I teraz no, cały biznes polega na tym, żeby reklama, którą zobaczą, żeby ich zmotywowała, żeby w nią kliknąć. I fake newsy często właśnie powstają na zamówienie po to, żeby wywołać emocje, które spowodują, że klikniesz. Są to po prostu artykuły sponsorowane za często duży hajs, które oczywiście z założenia są pisane jako totalne brednie, ale ich efektem ma być tylko i wyłącznie zaangażowanie użytkownika w pewną reakcję, najlepiej zakończoną zakupem. A dla Facebooka po prostu konwersją z kliknięcia w dany temat. I to jest najbardziej przerażające, że to już nie tylko ktoś coś sobie powie, wymyśli, poda dalej, ale cały przemysł za ogromne pieniądze po prostu z tego korzysta i z tego żyje. Także to a propos właśnie jeszcze fake newsów. A ja wracając do tematu głównego,
O technologiach.
powiem tak, właśnie, jeżeli pojawiają się artykuły, że Ziemia jest płaska i nie płyńcie za daleko łódką, bo spadniecie w przepaść, to ja osobiście jestem za tym, żeby serwisy społecznościowe takie treści eliminowały. A przynajmniej oznaczały w sposób jasny i klarowny, że jest to, uwaga, brednia, tak?
Mhm. A to robią. To robią dosyć skutecznie już dosyć.
Robią właśnie, tylko że jest cienka granica właśnie między tym, co jest przynajmniej no w obecnej chwili, co jest obiektywnie bzdurą, a co można uznać za to, że jest kłamstwem. I właśnie dlatego chyba nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, czy chcielibyśmy, żeby tak potężne prywatne korporacje stawały w roli no, sędziego, który decyduje o tym, kto... I tak stoją, tak? I tak decyduje w zasadzie <laughs> twój algorytm o tym, co zobaczysz, a co nie. I jesteś tak sprofilowany, że oglądasz treści takie, jakie chcesz oglądać. Stąd jest taki wielki też problem. No, w Stanach Zjednoczonych to widać dokładnie. Republikanie oglądają treści antydemokratyczne, a demokraci odwrotnie, tak? Oni żyją w bańkach informacyjnych, które sami sobie stworzyli poprzez klikanie lubię to, nie lubię, <laughs> lubię, nie lubię. I I tak to wygląda, tak, że jesteśmy zamknięci w pewnym kręgu informacji i często jak słyszymy kogoś o innym poglądzie, innym punkcie widzenia, to uważamy go za idiotę, no bo przecież ja mam na Facebooku 1000 znajomych i wszyscy myślą tak samo, tak? To jest właśnie ten dysonans poznawczy, który następuje. Także temat jest ciężki i ja tutaj nie mogę powiedzieć jednoznacznie, że tak, chcę, żeby Facebook i Twitter absolutnie wycinali wszystko jak leci, dlatego że no zawsze gdzieś może pojawić się pokusa, że jednak prywatna firma może mieć swój interes w tym, żeby pewne rzeczy pokazywać, pewnych nie pokazywać, szczególnie jeśli chodzi o takie wrażliwe rzeczy jak no, kampania prezydencka, tak, w Stanach Zjednoczonych. Natomiast rzeczy obiektywnie, naukowo potwierdzone jako totalne brednie, powinny być eliminowane całkowicie. Tak jest moje prywatne zdanie.
A czy słyszałeś o takiej stronie, to zrobiła panna z Kazachstanu, kobieta, która założyła serwis, w którym możesz wkleić linka do dowolnego papieru naukowego. Normalnie jak chcesz znaleźć rzetelne informacje, no to musisz zrobić research. Żeby zrobić ten research, musisz mieć dostęp do papierów naukowych, różnych dokumentacji, researchu, a często to jest
Znaczy artykułów naukowych, okej.
artykuł naukowy. I żeby mieć do tego dostęp, musisz często subskrybować tak zwane żurnale i jest to cały model biznesowy oparty właśnie o monetyzację, który pod koniec dnia i tak researchers, czyli ci ludzie, którzy pracują nad tymi papierami naukowymi, nie dostają grosza z tego, jak ten model biznesowy działa, w cudzysłowie, tak ogólnie rzecz biorąc. To jest bardzo zawiły temat ogólnie z punktu widzenia publikacji naukowych. A ona zrobiła, powiedzmy w cudzysłowie, Napstera <laughs> czy Torrenta do tego, że wklejasz po prostu linka do tego, gdzie jest ten papier naukowy i klikasz download.
Mhm.
I pojawia ci się cały pełny PDF z dostępem do tego konkretnego artykułu.
Mm.
I trochę to zrobiło disrupt w kompletny chaos, wiesz. I ona to wiesz, zrobiła jako startup. Oczywiście kompletnie łamie prawo ten cały serwis, bo prawa autorskie i tak dalej.
Mhm, mhm. No tak.
I mają... <laughs> Nie chciałbym mieć na głowie wszystkich uczelni świata, w cudzysłowie, ale cały model biznesowy jest o tyle, że po prostu to jest za darmo dla każdego.
I możesz wtedy pójść, przeczytać takiego i sam dojść do konkluzji różnych i informacji, do których wcześniej nikt nie miał wcześniej dostępu po prostu, bo to po prostu jest bardzo ograniczone. Musisz często, wiesz, zalogować się na dany serwis, żeby mieć do tego dostęp w ogóle. A ona to zrobiła Netflixa do nauki z artykułów naukowych. Także i to bardzo wpłynęło też na rozwój teraz właśnie dostępu do papierów naukowych związanych z researchem o COVID-zie, czyli też temat związany, który cały czas będzie jakoś nas dotykał przez nie wiadomo jak długo jeszcze. I ludzie muszą jakoś to rozwiązać też, bo udostępnienie właśnie tych informacji na ten temat zwiększa szansę, że ktoś wpadnie na dobre rozwiązanie tych problemów, z którymi nauka się boryka, nie? I fake newsy przez to ciągną często z tych różnych, różnych research paperów właśnie coś, co jest nieprzebadane też, bo ktoś coś napisał, a nikt to za bardzo nie zweryfikował. Nie wiadomo tak naprawdę, czy zostało coś opublikowane, a nie wiadomo, co tak naprawdę tam się działo, bo nie ma potem konkluzji, następnego porównania i tak dalej. To lekarze tłumaczą, że to jest skomplikowany cały proces. I ciekawy właśnie kontekst też. Nie będziemy podawać chyba linka, ale może to ogólnie, jeżeli ktoś poszuka, to na pewno sobie to będzie w stanie dojść do tego, jak ten serwis znaleźć w internecie.
Mhm. No czyli w zasadzie w programie, odcinku o cenzurze sami cenzurujemy ten temat, <laughs> ale rozumiem, <laughs> że no, jeżeli coś tutaj ewidentnie jest nielegalne, to nie będziemy tego promować. Ale tak jak powiedziałeś, osoby zainteresowane mogą sobie poszukać. Dobrze, Bartku, bardzo ci dziękuję. Nie będziemy przedłużać zgodnie z naszym nowym formatem. Dajcie proszę znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie a propos wprowadzania takiej cenzury prewencyjnej, czy jest dobra, czy zła, co powinna obejmować, jakie tematy, czy nie powinna w ogóle mieć miejsca. Wszystkie nasze serwisy, znaczy YouTube i Facebook i strona oczywiście są do waszej dyspozycji. Jeżeli podcast się podoba, dajcie proszę, udostępnijcie po prostu go dalej, żeby więcej osób mogło nas słuchać. To był 22 odcinek podcastu o technologiach. Moim gościem był Bartek Barłowski, mepi.pl.
Dzięki, Alanis.
Dzięki, Bartek. Ja nazywam się Alan Pavletta. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Więcej ciekawych rozmów o technologiach możecie posłuchać w waszych ulubionych aplikacjach do podcastów, na YouTube oraz na otechnologiach.pl.